Dobrze, więc tak jak pisałem sobie to przed filmik, tak oczywiście. Nie byłem sobie, gdyby tego nie było, oczywiście. A wiecie, że ja się staram słowa dotrzymać zawsze, tak jak ktoś obiecuje, więc wiadomo, że to zrobię wtedy, bo co? Dlaczego by nie, prawda? Tego ma nie być, prawda? No właśnie. Bo tutaj będą rzeczy, tutaj są wszystkie rzeczy, co muszę powiedzieć tutaj, tak na tym filmiku, na początku takie ogólne, co mam na tej karteczce, więc powiem to, co muszę, tak powiem to, powiem to, powiem to. I sądzę, że jakoś to będzie git, ponieważ to są kwestie na ten odcinek. Okay? Inne rzeczy rzeczami, tak twórcze, nie twórcze, ale najpierw będę mówić to, a potem będę mówić inne rzeczy, ale wiecie, że ogólnie ten filmik, tak czwarty na dzisiaj, ta czwóreczka, to i finalny na dzisiaj, to wiecie, że jest to, nie? Czyli testing tego chips, tak, fromage, czyli sour cream onion, tak, potato chips, tak, no czy to będzie dobre, nie wiem, no nie wiem, zobaczymy, bo ja ogólnie powinienem napisać kolację, no ale spokojnie, ja kolację zjem, natomiast wiecie, że w filmiku z kolacją nie będzie, wiadomo, z zasady, tak, ale z tym już filmik będzie, nie, bo to jest testing tego nowego i wiecie, że ja będę to po raz pierwszy, nie? No właśnie, no dobra, bo to jest to, tak, natomiast chciałem, bo tutaj w temat filmu, tak, to jest temat filmu, tak głównie to, tak, to też, tak, to też, tylko mi chodzi, że to jest film, temat filmu, ale to też jest temat, to jest temat i to jest temat, nie? Bo inne rzeczy tam są znane, nie? Okej, dobra. No dobra, bo to na razie odkładam, tak, tego na razie nie będzie. Ja sobie piję oczywiście wody z kranu, tak, i trochę wody z Polaris. Bo to jest trochę tego i tego, tak, a ja oczywiście na chwilę zasnąłem, tak, wcześniej, więc sobie chwilę drzemałem, tak, wtedy się obudziłem i wtedy, dobrze, że ja się obudziłem po pół godziny, ponieważ wiecie, że ja mam dużo rzeczy do zrobienia tak dla was, a dobrze, że ja się obudziłem o tej porze, a nie o tej porze, bo inaczej by tego nie było, nie? <laughs> No właśnie. A tak to wiecie, że zrobiłem wszystko, co chciałem, nie? Z YouTube'a, w sensie z postów. Macie 8 postów, tak, bo 4 twórcze, tak, 4 macie twórcze, tak, ja wiem, takie może być takie twórcze, a 4 macie typowe, nie? Z rzekami nie macie, tak, to macie na Instagramie relacje, ale posty na YouTubie macie, nie? Zresztą tutaj właśnie to, że jest, że posty na YouTubie tak nowe już akurat są opublikowane na YouTubie, oczywiście na Instagramie nie są jako relacje, tylko sobie będą później akurat, ale na Instagramie, ale na YouTube są posty na YouTubie, tak, zobaczenia, tak, zachęcam do zobaczenia, tak, o zobacz koniecznie. 8 postów, tak, na dzisiaj, ok. Jutro będzie, nie wiem, pewnie też 7 albo 8, ale dzisiaj też macie 8. Więc z streamingu, bo tam było dodane, tak przed chwilą dodałem, tak wszystko dałem, to dałem, to dałem, wszystko co chciałem z postów zrobić na YouTube, to zrobiłem, to co będzie na Instagramie, setów to będzie, bo wiecie, że ta codzienność jest za dzisiaj i za wczoraj, nie? Na Instagramie później będzie. Bo to jest właśnie, że przed spaniem, tak, dam nowy post, ma nowy materiał na Insta, czyli nowy materiał, czyli i te różne, tak, różne, różnorodne, mieszane i te codzienne, dobrze, głównie codzienne, ale mieszane też będą dodane. Teraz tego nie ma, tak ja wiem, tego z tego nie będzie, nie? Teraz będą relacje tylko i żarorki do końca, tak? A wtedy jak to się prześle, to się prześle, wtedy będę dawał te sety na Instagramie Zaległe, tak zaległe, nowe, bieżące, codzienności, nie codzienność, tak. No spokojnie, to też ode mnie, bo to macie, zobaczenia, to macie, a to dopiero będzie akurat, nie? To będzie, to już macie i to wszystko. Dobrze, to macie, to będzie, out now, now, a to przypomnieć ery version tak i jeszcze, nie? Czyli tutaj na tym filmie, tak, do tego, bo tutaj będziemy testować, ja wiem, ale to są najważniejsze ery, tak, bo ja mówię o tym, mówię o ludzie, tak, mówię o suwerenistach, czy tam mówię o wodnym rzek, tak, o nich mówiłem ostatnio, zachęcam do tych er, bardzo ważne, warianty, nie warianty, ale mówił ci tutaj będę na tym filmiku, przypomnę wersją tak i jeszcze tylko, dobrze, bo to są ery na ten odcinek do przypomnienia, ok, tylko to, nic więcej, dobrze. No, filmik na YouTube, tak pierwszy przesłany, macie auto na YouTube, na Instagramie, do zobaczenia, auto, zobacz koniecznie, tak, osobno na kolekcja, jako rolka, tak na Instagramie, zachęcam do streamingu, tak tego filmu, zachęcam do oglądania, oby on był wydany, tak, drugi wrzucony, tak, drugi się przesyła spokojnie, drugi na Instagramie, na YouTubie, przesyła się, tak, to macie wydane, to się przesyła, jak się dwójeczka przesyła, wtedy bym go zapiszę tam i trzeba, tak, my robimy nasze rany i ogóła dupa na cmentarz, halo, dupa goła, tak, do grobów, no. Dobrze. My wyślemy do Amazonii, ok? Na go. No. Nie was, tylko te włosy, bo to muszą latać, wiecie, muszą latać te włosy. Ja je wczoraj myłem, a muszą latać tu nad głową, wiecie? Ja nie wiem. No musimy. Muszą, nie? No. Muszą paskudztwa. No właśnie. No więc spokojnie, tak? My się widzimy, tak? No, my się widzimy. No szpecenia. Włosy, nie? No. Trzeba ich oszpecić. Nie się nie uczą. Pająki bo się nie uczą. Dobra, więc to macie out now, a to będzie dopiero i jak drugi, wtedy wrzucę trójeczkę, tak, tą też nagany, muszę trójeczkę jeszcze obejrzeć ogólnie i czwóreczkę, to jest czwóreczka, ok, na dzisiaj. Piąty filmik będzie jutro, czyli jutro ogólny za dzisiaj, jutro będzie za wczoraj, a ogólny za jutro, tak? Czyli dzisiaj już piątego filmu nie będzie, nie, nie będzie, nie planuję. Dzisiaj 4 filmy wystarczą na dzisiaj, tak to wystarczy, tego i tak jest dużo, tak, a ja jeszcze spałem, rozumiecie? Ale może jeszcze, może inne rzeczy dla was zrobić, tak twórcze na Instagramie też później, ale bo wiecie, że ja później będę dawać te sety na Instagramie, więc to też musi być później załatwione. A rolki będą na dzisiaj 4, tak, na filmie też 4 filmy. I to wystarczy, nie? A jutro, tak jutro jak wrócę tak zajęć, jutro wrócę z zajęć, tak we wtorek, to zrobię na pewno kolejny filmik, tak już nie ze Stingiem, tak nie z kartkami, tylko z jakąś płytą, tak, dobrze, Justina Biebera pewnie, Just Ice albo coś tam, tak coś się wymyśli, tak, to jakaś płyta będzie na pewno, albo winyl. Więc jutro piąty filmik będzie, tak dzisiaj nie będzie, tak nie, dzisiaj nie bez przesady, broń Boże, ale tego było za dużo, ale jutro zrobię kolejne, czyli dzisiaj 4 filmy, tak, a jutro zrobię sobie jeszcze jeden filmik, tylko piąty, czyli za dzisiaj i za jutro, nie? Okej, to wszystko, dobra? Zamykamy, zamykamy. To macie wydane, to będzie tak, to przypomnieć, ale to za chwilę, tak spokojnie, za chwilę przypomnę. To będzie tak, to macie do zobaczenia i to tyle. To wszystko, tak? Zamykamy tą arię, tak, bo tą kartkę mogę tu odłożyć, tak, na tą boczne że tak powiem, a A wiecie, że Skativity, wiecie, że w ostatni dzień listopada albo na początku grudnia, nie? No. Bo ja tę płytę jeszcze nagrywam do końca, tak więc spokojnie jutro szósta partia, potem siódma partia i wtedy będę miał gotowe, tak w całości, wtedy na pewno ją wydam, tak? Ale o tym już mówiłem, więc mam nadzieję, że jest jasne i wszystko jest git, tak, bo to też będzie, tak, to też nie zginie, tak, to też będzie wydane, tak, tego dzisiaj nie będzie, ale to będzie, dobrze? Albo tu, albo tu będzie wydane. No i tu będę Instagramie oczywiście, no wszystko, dobrze? Z ramką oczywiście, nie? Bo to jest na ramkę, wiecie o tym. Lód to też, to akurat nie na ramkę, to jest akurat produkt wydaniowy w biografii, ale to jest ważniejsze niż Skativity oczywiście, bo to jest From the Vault, to też jest From the Vault, ale wiecie, że to już macie wydane akurat, nie? To macie wydane i to macie wczoraj tam opublikowane. Zresztą ja wam post właśnie na YouTube z tym wam dałem przed chwilą, nie? Jako setup na YouTube oficjalnie, nie? Na stronie tego nie ma, ale na YouTube to jest, ok? Bo na Instagramie to macie z wczoraj, nie? Przed spaniem. No. Jego miejsce, tak pierwsze w mojej biografii, na Instagramie oczywiście linkowej, o wiele bardziej cenne wydanie niż Videomix, to jest ważniejszy Videomix, czyli wariant Own the Heart na Loot na Vault. Dokładnie, to nie jest żart. Zachęcam do zobaczenia, tak, to zobaczenie to jest out now, koniecznie listening jak najbardziej, finalny wariant, tak, finałowy wariant, tak na Lut, tak, 15 wariant, tak na Verson, osobno też jako ważne, tak, wariant fizyczny tego wariantu nie będzie, tak niestety, nie ma CD, nie ma winylu, ale na wizytówkach, tak, na przykład From the Vault na pewno opisujące w ten właśnie utwór będzie, w ten wariant będzie jakaś wizytówka, ale nie będzie jakby CD winylu, tak. No nie, że mi się nie chce, tylko po prostu nie ma jak zrobić fizycznie tego wariantu, a wiecie, że wizualne i oficjalne są tylko streamingowo, nie? Z lodu. Osobno razem na album wersją, tak ja wiem, że są słuchania, tak ja wiem. Wiem, że słuchacie, tak bo do oficjalne wideo, tak, bo też macie produkt linkowy, tak biografii. Albo też macie produkt linkowy, ale wiecie, że tych wersji fizycznie nie ma, tak, do kupienia. Bo kasetek będzie 5 tracków fizycznie, nie? Wiecie o tym, okładkowe covery tylko, nie? No. I to tyle, dobra? Bo pudełko takiego macie profil strony, tak będzie okładka pudełko lodu. Nie? Kasetek inne pudełko, inna okładka pudełko, inna okładka coverów, tak, i wizytówki, tak, From the Vault, już nie mówię co po tych torbach, prawda? Tak dalej. Film o to, żeby do ludu nie będzie, tak nie, nie będzie, nie ma kasetek też, tak nie będzie, ale reszta z lodu będzie do kupienia, albo wersją streamingowo, tylko streamingowo, 15 tylko streamingowo, ok? Own the Heart, Out Now, jak najbardziej zachęcam do streamingu, to macie do zobaczenia, tak też, ja wiem, powtarzam się, wiem, co chwilę to samo, ale wiecie, że to jest najnowsza rzecz, więc wiadomo, że to też jest ważne, nie? No. No dobra, to wszystko, tak? Zrobię serduszko oczywiście jak najbardziej, to jest bardzo ważne oczywiście. Tak też jakby takie zakończenie pewnego etapu, prawda? Nie z wami, tylko z tą erą. No ale ważne jest oczywiście, nie? Wizualne to wizualne, nie? Teledysk. Zresztą linkowy do tego utworu też był ostatnio dodany, nie? Na YouTubie, Instagramie. Dobra, to wszystko.
Lecimy z tym, okej? Aha, bo jeszcze wersją taki sztorm, aha, okej. Lódem, tak, lód jest Zehir, ale wersją tak też jest ważne, bo lód jest, wersją tak są, wersją tak, sztorm jest tak są ważne ery, jak właśnie jeszcze właśnie lód w streamingu, bo fizycznie do kupienia wersją tak nie ma pudełka, tak nie ma kasetek, tak filmu żywego wersją tak też nie będzie, ale fizycznie do kupienia CD vinyl, tak, każdego wariantu będzie Extended, tak, Incredible, tak, 18, 13, 8, 8, Super S1, Super S2, tak, Standard Ep, tak, Eccentric Cover, tak, 4, 4, tak, 8, 8, 13, 18, fizycznie tutaj i to, folia Anglika tutaj, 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 tak, inne fotki tutaj, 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 czyli na Standard Ep inne fotki, na Eccentric Cover inne epki, inne, tak, inne fotki, tak, z ramką, wszystko z ramką, bo cała era wersją tak, tak, lód też, ale ja mówię wersją tak, także z ramką, tak, to z ramką, to z ramką, to z ramką, fotki na Eccentric inne, Incredible inne, Super S1 inne, Super S2 inne, tak, inne, to stronie, tak, to era było wydane kiedyś, ja wiem, kiedyś era było wydane z hasłem streamingu, bo to jest bardzo życiowa era, tak, bardzo ważna, różne ery, tak, już, bo z Creativity też, tylko mi chodzi o różne formy, tak, różne formy twórczości, jak będę wersją tak są i wszystkie są ważne, więc tak słuchanie, bo fanować nie można, bo głównym materiałem na wersją tak jest piętro, tak, ja wiem, ale są też inne utwory, które są też jako studyjne grania na każdy wariant, tak, i tak będzie się fizycznie do kupienia, tak. Fizycznie, tak, CD winyl, dobrze? Kasetek nie będzie, pudełka nie ma, ale CD winyl do każdego wariantu będzie z ramką, tak, to z ramką, to z ramką, to z ramką, tak, fotki w środku tutaj, tutaj, tutaj. Inne, tak, Eccentric coverze poszło i to, że ma to i to, także standardowa epka, tak, trzy utwory, bo standard ep i Eccentric cover będą mieli cztery utwory, czyli standardowa wersja, tak, wersja tak, obejmuje piętro, tak, frontowo tylko, a bardziej rozszerzone wersje, tak, tej ery Zehir, to one mają więcej utworów i inne formy, prawda? No właśnie, czyli 8, 8, 13, 18, nie? Z kiedyś wydane, ale z kiedyś nie było. Twórcze CT linkowe też były do tej ery kiedyś wydane, za hatem streamingu. I to wszystko. Dobrze? Zresztą tak macie wydane. A co do sztormu, tak jeszcze, bo musimy przejść do tego, tak, bo ja tu oczywiście już tutaj otwieram. Tak, tu mamy właśnie takie to, nie? Tu mamy właśnie o smaku Crimsonem, rozumiecie? Ale oczywiście tu za chwilę sobie otworzymy, tak spokojnie, bo tu właśnie jest 60 gram, tak, że my spróbujemy tylko jednego, tak, spróbujemy tylko, jak posłukujemy, jak to wygląda, jak to zobaczymy, jak to wygląda, nie? No. Bo sztorm, bo w sumie ja o sztormie mogę mówić jak to, nie? Aha, okej. Dobra, będę mogę mówić w międzyczasie, jak będę obrazował. No dobra, otwieramy to, tak nie ma co czekać, to było już sztormie, tak, bo zresztą tak wszystko powiedziałem, to co chciałem, nie? I teraz słuchanie, mam nadzieję, że wszystko jasne i mam nadzieję, że bo ta era jest życiowa, więc rozumiecie? Może, wiadomo, że Jezu, Jezu, Jezu. To chyba takie proste, bo Bo to nie jest takie proste, bo to tak jak założycie. No, ale się udało otworzyć. O. I zobaczcie, to wygląda jak takie płatki, nie? No właśnie. Praktycznie jak takie płateczki. Czyli wyjmiemy jedno. Pachnie w sumie jak taki, w sumie pachnie jak takie te pieczone właśnie ziemniaki, takie jako chipsy, które ja jadłem z kuzynem kiedyś w Łebie, czy gdzie indziej. I widzicie, pięknie to wygląda, nie? Ładnie to wygląda, no. Bo może nie ma tego dużo, tak może nie ma tego aż tak dużo, ale jest, żeby się, jako przekąska, to jest fajne. Widzicie, nie? Piękna. Taki plasterek, taki jakby taki duży, taka pałeczka, taki plaster, tak, tylko w formie XXL, nie? Widzicie, ładny papierek. No, <laughs> może powiedzieć, taki papierek, nie? Pachnie oczywiście kusząco fromage, tak? Pachnie kusząco. Ja wiem, że tutaj nie mówię o sztormie, ja wiem, no już, bo musimy z tym lecieć, a bo to jest jeszcze ten, bo jest sobie jeszcze zdjęcie z tym zrobię, nie? Zaraz, okej, z tym papierkiem. No dobra. Więc wtedy widzicie fajne, nie? No. Widzicie, bo tutaj właśnie mamy tutaj to. No dobra, w sumie nawet dobrze. Bo sztormie, bo tutaj właśnie mamy to. Pachnie jak taki fromage, pachnie w sumie identycznie, pachnie identycznie, tak jak ja jadłem kiedyś te w Łebie te pieczone ziemniaki, nie? Na patyku. I to pachnie tak samo, tylko w formie chipsika, nie? Chrupki. Próbujemy oczywiście. O, i o dziwo, o dziwo, moi drodzy, to smakuje tak samo, jakbyście kupili sobie pieczone ziemniaki na patyku i zjedli po prostu w formie tego. Nie wierzę w to. Moi drodzy, ja tu nie wierzę, ale to smakuje tak samo, jak te pieczone ziemniaki, nie? No, jestem pod wrażeniem i zdecydowanie powiem, że mnie zachwyciły te rzeczy. Bardzo dobre, fenomenalne. Ja takie rzeczy lubię właśnie. Na pewno lepsze niż te Prince Polo, nie? Te z czekoladowym spodem, nie? No właśnie. To było o wiele lepsze. O sztormie nie zdążyłem powiedzieć, wiem. O sztormie obiecuję, że już temat czemu będzie na kolejny odcinek. Jutro, tak jutro, jutro piąty odcinek, nie? Wezmę tak powiedziałem, nie? No.